Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj terenówka ratowników dzikich zwierząt, tak? Dobrze, pamiętam tytuł, więc dżingiel w takim razie. Zestaw z serii cztery plus kosztuje katalogowo dwieście złotych i zawiera elementów sto pięćdziesiąt siedem. W Alto ta cena jest zdecydowanie niższa, no ale czy w ogóle po ten zestaw sięgać warto dla konstrukcji? A raczej nie. Zdecydowanie warto po niego sięgnąć dla tych zwierząt, które tutaj się pojawiają, bo dostajemy lwa dorosłego oraz też małego. Jest wąż, który jest w nowym ubarwieniu, no bo ten odlew doskonale znamy choćby z pierwszej serii kolekcjonerskich minifigurek z Harry'ego Pottera, dlatego że Nagini w saszetce z Voldemortem właśnie tak wyglądała, ale nie miała tych naprawdę świetnych nadruków. A co do konstrukcji, no... Uff. Mamy tutaj trochę skał, które mogą nam posłużyć do budowy podwalin pod jakiś duży zamek, ale tak ogólnie to konstrukcyjnie szału nie ma, tyle że patrząc na ten zestaw i ten poprzedni dość duży, który z City wam pokazywałem właśnie z tej serii Safari, też jakoś szału nie robił, a nie był zestawem cztery plus, więc może ten powinien dostać taryfę ulgową? Zobaczymy. To, że samochód nie wygląda za dobrze, to już wiemy. To, że ma bardzo ładny nadruk na masce, też już wiemy, bo to widzimy ewidentnie. Mamy tutaj też całą masę akcesoriów i zaraz zobaczymy, czy one w jakiś sposób są w stanie zrekompensować to, że zestaw wygląda słabo, no bo jakby nie patrzeć, te dwie formacje skalne nie robią szału, dodatkowo most, który je łączy, no to jest po prostu <laughs> jeden plate, więc naprawdę wygląda to dość cienko. Ale tak jak mówiłem wcześniej, mamy oczywiście dwa lwy, małego i dużego, mamy też węża, no i tutaj mamy pokazane akcesoria. Niektóre to trochę takie akcesoria na wyrost, bo dwa bary, jeden bez chwytaka, a drugi z chwytakiem, ok. Tutaj mamy element, który wygląda jak pastorał, są też jakieś pojedyncze kości, no i troszeczkę jedzenia i innych akcesoriów. Eee, pff, dobra, <laughs> zajrzyjmy do środka, bo nadal mnie to jakoś specjalnie mocno nie przekonuje. Ale tak jak mówiłem wcześniej, ja te zestawy City Safari kupuję ze względu na to, żeby po prostu zebrać komplet tych zwierzaków, bo one naprawdę są świetne i myślę, że jeśli chodzi o zwierzaki, to pod tym kątem jest super. Mamy oczywiście instrukcje podzielone. Tutaj trójka, gdzie składamy taki niewielki skuter wodny oraz fragment terenu z drzewkiem. Akurat drzewko złożone w bardzo prosty sposób, ale myślę, że wygląda całkiem w porządku. Idąc dalej, tutaj składamy sobie właśnie te skały, w których albo na których mieszkają lwy. No i tutaj składamy samochód. Po co temu gościowi parówka w ręce? No nie wiem, może będzie wabił lwy na parówkę, ale czy lwy jedzą parówki? Nie mam zielonego pojęcia.
Jakby tak postawić ten zestaw obok tego ze słoniem, który jakiś czas temu wam pokazywałem, to myślę, że ciężko byłoby na pierwszy rzut oka wskazać, który z nich to zestaw cztery plus. Ale to niestety jest przytyczek w kierunku tamtego zestawu, bo tamten jest po prostu maksymalnie uproszczony i tutaj gdyby nie kilka drobnych elementów, nawet przy samochodzie, to można by się nie było zorientować, że właśnie ten zestaw, który dzisiaj widzicie, jest czteroplusowy. Ale dość o tym. Obejrzyjmy sobie te wszystkie konstrukcje, pojazdy, te fragmenty terenu, a na końcu jeszcze zerkniemy na zwierzątka i minifigurki. Większy fragment terenu to taka podwójna jaskinia, która została zrobiona w stylu kopiuj wklej. To myślę, że dość duży minus, ale tutaj u góry akurat te drzewka, mimo tego, że są proste, wyglądają naprawdę przyzwoicie i mamy tutaj też funkcję zabawową. Robimy cyk i możemy, o, muszę mocniej zrobić cyk, żeby strącić kładkę. Najlepiej tak, o, nie, jeszcze za słabo, o, tak, no nie. No dobra, trzeba naprawdę mocno pstryknąć, może tak zrobię, o, i ona wtedy wylatuje gdzieś tam w kosmos i to taka zabawa. Myślałem, że to jest po prostu przytwierdzone, że ta kładka tutaj jest na stałe, ale nie. Mamy też ten kostur, o którym wam wcześniej mówiłem, to jest oczywiście przyrząd do łapania wąsza rzecznego, który gdzieś tutaj się wyciąga z tej rzeki. Tutaj jest schowane jajko, a skoro jest jajko, to powinien być jakiś ptak, ale go nie uraczymy. No chyba że nagle się okazało w Lego, że lwy są jajorodne, ale wydaje mi się, że nie są i że dobrze zapamiętałem z lekcji biologii. A tutaj mamy kość, bo oczywiście lwy opędzlowały na obiad jakąś antylopę. A jak to wygląda z tyłu? A no tak, myślę, że te panele w kształcie skał akurat tutaj dają radę, dlatego że dzięki ich zastosowaniu nie mamy wrażenia, że jest tutaj tak bardzo płasko i dzięki temu jest naprawdę przyzwoicie. Więc jakby nie patrzeć na te plejty, które tutaj tworzą podstawę, które są takie troszeczkę, powiedziałbym, hmm, krzykliwe i tak nie ma kontrastu pomiędzy tym niebieskim a zielonym, to wykonanie tych skał, jak na standardy cztery plus, jest naprawdę ok. Drugi z fragmentów terenu to takie naprawdę niewielkie ognisko, na którym można na przykład upiec rybę, pewnie świeżo wyciągniętą z rzeki, cyk, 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 już upieczona. No i mamy tutaj też ten taki wabik na lwy przy pomocy łódka z kurczaka, no wiadomo. Oprócz tego znalazło się tutaj też kilka akcesoriów do tego, żeby móc lwa wypatrzyć za pomocą lornetki. Później skontaktować się z ziomeczkami, że ej, ej, tu są lwy, a na końcu zrobić zdjęcie, jeśli uciekną, a nie wybiorą jednak zjedzenia nas. No i tutaj też mamy drzewko, znowu zrobione bardzo prosto, ale szczerze, naprawdę okej. Gdyby tutaj jeszcze umieścić na nim trochę tych różnokolorowych zielonych listków, w różnych odcieniach oczywiście, dlatego różnokolorowych, no to myślę, że wyglądałoby jeszcze lepiej, ale to nie jest czteroplusowe, prawda? Tutaj trzeba to zrobić w miarę prostymi środkami, ale wygląda naprawdę okej. No to jeszcze pora na pojazdy. Co do motorówki, uważam, że warto ją przemilczeć, bo ona jest jakby nieskończona. Nie ma tutaj żadnej szybki, tutaj nie mamy nawet żadnego śmigła, wirnika, czegokolwiek. Jedynie co przyciąga uwagę, to ten slope z no, takim logotypem jakiejś ekipy ratującej dzikie zwierzęta, więc to jest spoko. Co do samochodu. Gdyby nie to, że tutaj wystają study i one nie zostały w żaden sposób zabudowane, można by pomyśleć, że to wcale nie jest czteroplusowa konstrukcja, ale też samo podwozie, które jest jednym wielkim klockiem, do którego wpinamy tylko i wyłącznie koła, wygląda przyzwoicie i naprawdę uważam, że można na tej podstawie zrobić coś dobrze wyglądającego. Mamy tutaj też maskę, która ma ten sam logotyp, który pojawia się na E, oczywiście łódce, tylko że tutaj jeszcze mamy dopisane Rescue, mamy grill, są światła, no i z tyłu możemy sobie oczywiście jeszcze tutaj pobawić się wyciągarką, która działa w ten sposób. Wyciągamy sobie łańcuch, przypinamy coś i kręcimy. Czego brakuje? Korbki, bo mimo wszystko takie kręcenie palcem jest uciążliwe, a wystarczy po prostu tutaj wmontować jakiś element i sobie pokręcić już ręką. No i co do wyposażenia. Szczotka. Po co mi szczotka na safari? Nie mam zielonego pojęcia. Dawajcie znać, jeśli macie jakieś pomysły. A oprócz tego butelka do karmienia, kość i kiełba. No przecież wiadomo, że lwy jak coś zjedzą, to zostawiają kość. No a jak trzeba je zwabić, to się je wabi albo łódkiem z kurczaka, albo właśnie parówą. A jeśli znajdziemy małe lwiątko, to karmimy je rzecz jasna butelką. No logiczne wszystko i wytłumaczalne, więc nawet nie będę tego podważał. Jak kiedyś wybiorę się na safari, to zabiorę ze sobą butelkę do karmienia niemowląt, szczotkę, kiełbasę i kość. No tak trochę mało tych zwierząt, bo okej, jest lew, który jest takim pełnowymiarowym zwierzęciem, jest duży, dostojny i w ogóle może oczywiście ruszać głową, może też ruszać sobie zadem i ogólnie wygląda naprawdę spoko. Mamy też małe lwiątko, które jest naprawdę niewielkie. No ono jest ciutkę większe może od kurczaka z Lego i jest wąż. Węża znamy oczywiście w tej formie, e, jako Nagini z pierwszej serii kolekcjonerskich saszetek z Pottera, ale tutaj wąż dostał nowy nadruk. No i to jest już taki wąż, który nie jest gładki i jednolity, jak właśnie była Nagini, tylko dostał takie bardzo fikuśne nadruki, tylko kurczę, no może nie wiem, trzeba było dać dwa węże, dać jakiegoś orła, bo skąd wzięło się to jajo, albo krokodyla, bo to jajo mogło być krokodyle, cokolwiek. Brakuje mimo wszystko jeszcze jakiegoś bonusowego zwierza w tym zestawie. A spośród trzech minifigurek wydaje mi się, że najlepiej wypada kobieta, dlatego że po pierwsze dostała bardzo ładne nadruki na torsiku. Mamy tutaj jakieś takie ozdoby, jakieś korale. E, tutaj mamy jeszcze bardzo fajną taką apaszkę zarzuconą na szyję. No i tutaj też pojawia się taka bandamka na głowie, więc naprawdę jest ok. Z tyłu nie znajdziemy żadnego drugiego nadruku, ale na plecach z kolei pojawia się nerka, którą ma oczywiście przerzuconą przez plecy. Naprawdę daje to radę. Co do gościa, który zasuwa motorówką, ma na sobie hełm, który pojawia się zazwyczaj przy crossowych motocyklach. No a jeśli chodzi o nadruki na torsiku i nóżkach, to tak powiedziałbym sztampowo, jakaś taka wędkarska kamizelka, duże kieszenie na nóżkach i to właściwie tyle. No i z tyłu mamy też oczywiście to logo tej misji ratowniczej, a trzecia minifigurka to gość, który też jest ubrany tak troszeczkę w stylu, powiedziałbym, policyjnym. Na głowie oczywiście awiatorki spoczywają i z tyłu też znajdziemy ten logotyp i tutaj jeszcze widać przerzuconą linę, ale i tak uważam, że ta kobitka wypada zdecydowanie najciekawiej spośród tych trzech minifigów.
Gdyby w tym zestawie było więcej zwierząt, to pewnie miałbym o nim lepszą opinię, ale myślę, że i tak jak na tegoroczne standardy zestawów z City, które dzieją się na safari, to ten wypada nieźle, ale tylko ze względu na to, że jest to zestaw cztery plus i uważam, że jak na cztery plus jest ok, a po prostu problem leży w innych zestawach, że tamte po prostu wyglądają dość biednie jak na regularne zestawy Lego, bo postawiono na zwierzęta. Oczywiście i tak wszyscy właśnie dla nich kupują te zestawy, żeby powiększyć sobie ten, wiecie, taki rezerwat dzikich stworzeń, które gdzieś tam się trzyma, oczywiście pochowane później w pojemnikach. No ale kurczę, mimo wszystko, no to są klocki Lego, te zestawy też powinny jakoś dobrze wyglądać. No i tutaj, no jest dobrze. Tylko dlatego, że to cztery plus, ale gdyby ten zestaw został wypuszczony z nieco innym samochodem w zwykłej serii Lego City na Safari, to myślę, że też by tak wyglądał. Po prostu tutaj więcej modyfikacji pewnie nie poczyniono, więc jak na cztery plus jest ok, gdyby było więcej zwierząt, byłoby zdecydowanie lepiej, a tak jest jak jest. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!